Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie różniczkowe liniowe niejednorodne. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania e, oraz tablice ze wzorami na całki i na pochodne. I rozpoczynamy. E, na tablicy mamy przedstawione pewne równanie. Ja już na początku mówiłam, że to będzie równanie liniowe niejednorodne. Zapiszmy sobie więc postać ogólną tego równania. Czyli mamy na początku mieć dy po dx, w szczególnych przypadkach to jest dx po dy, dodać lub odjąć, tutaj muszą być jeden z tych dwóch znaków, jakaś funkcja x razy y i równa się jakaś funkcja x. I teraz to q może być tutaj przeniesione na stronę lewą, to też można w taki sposób zapisać. I zdarza się, że to q jest równe zero, wtedy mamy do czynienia z, z równaniem liniowym jednorodnym. I teraz jak się przyjrzymy naszemu równaniu, to okaże się, że ale nie, no, nie do końca to przypomina to, co chcemy. Bo przede wszystkim pamiętajcie, żeby to wyrażenie zawsze stało samotnie, a u nas przed tym wyrażeniem znajduje się x, co nam się nie podoba, więc na początku muszę sobie obustronnie podzielić przez x. Czyli jak to wyrażenie podzielę przez x, to dostanę dy po dx minus, jak to wyrażenie podzielę przez x, to będzie dwa y przez x i to się równa, i jak tu podzielę przez x, to zostanie mi e do minus jeden przez x. I teraz, moi drodzy, to faktycznie przypomina mi to, co chcę, bo tu mam moje dy po dx, tu mogę mieć plus lub minus, ja mam minus, dwa przez x to jest moja funkcja od x razy y i moje q wynosi e do minus jeden przez x, czyli wszystko się zgadza, wszystko jest tak jak chcę. I dopiero w tym momencie możecie zacząć rozwiązywać to równanie. Jeżeli ono jest w tej postaci jakby, yy, gdzie coś jeszcze jest nie tak, to wtedy może Wam się skopać to zadanie, dlatego doprowadzajcie to zawsze do tej postaci żądanej. I teraz, moi drodzy, punkt pierwszy. Jak rozwiązać to równanie? Na początku udajemy, że jest to równanie jednorodne, czyli zerujemy sobie prawą stronę. Czyli mamy tak, dy po dx minus dwa y przez x równa się zero. <clears throat> I w tym momencie powstaje nam równanie o zmiennych rozdzielonych. No i rozdzielamy je, czyli na początku to sobie przeniesiemy na prawą stronę, czyli to będzie dy po dx równa się dwa y przez x i pomnożymy sobie razy dwa x, e, przepraszam, razy dx, czyli to będzie dy równa się dwa przez dwa y przez x dx i teraz podzielimy sobie przez y, czyli to będzie dy przez y równa się dwa przez x dx. I w tym momencie, kiedy rozdzieliliśmy sobie zmienne, yy, obustronnie całkujemy, już nie będziemy przepisywać tego wyrażenia, tylko tutaj napiszemy całki. No i widzimy, że te całki są dosyć proste, więc możemy już zapisać je, czyli całka z dy przez y to jest logarytm naturalny z y, a tu się równa dwa logarytmy naturalne z x plus c. C dopisujemy tylko po stronie x, bo y zależy od x, czyli zapisujemy po tej stronie od, y, zmiennej, od której zależna jest ta druga. I teraz tak, tutaj musimy się trochę pobawić, bo ja chcę wyliczyć y równa się, czyli na początku pozbędę się tej dwójki. Z własności logarytmów ta dwójka ląduje jako potęga argumentu, czyli zapisuję ją jako x kwadrat. Gdyby tu było trzy, to by było x do trzeciej. Natomiast moje c zapisuję jako logarytm naturalny c jeden. Wiem o tym, że stałymi mogę dowolnie sobie manipulować, tylko ważne jest, żeby stała była nadal stałą. I teraz kolejna własność e, logarytmu. Otóż, moi drodzy, jeżeli dodaję takie same logarytmy, to wówczas mogę je ścieśnić w jeden i pomnożyć argumenty, czyli to będzie c jeden razy x kwadrat, czyli mogę to zapisać w ten sposób. I kiedy mam tak wyrażenie zapisane, mogę sobie, wiadomo, wirtualnie skreślić logarytmy i wówczas y równa się c jeden x kwadrat. Czyli powstała mi funkcja y, do której ja koniecznie muszę dążyć już na tym etapie, bo krok drugi każe mi uzmienić stałą. Chodzi oczywiście o stałą c jeden, czy jakkolwiek ją tam sobie nazwiecie, czyli uzmienniam ją od x, czyli będzie c jeden od x razy x kwadrat, a robię to po to, żeby teraz móc wrócić do mojego równania. Równania, powiedzmy, nie wyjściowego, tylko lekko zmodyfikowanego tego tutaj w drugiej linijce. I muszę wstawić tutaj i wyliczyć, ile ta uzmieniona stała będzie wynosiła. Czyli tak, za y tutaj wrzucę sobie to wyrażenie, więc muszę jeszcze znaleźć dy po dx, czyli teraz, moi drodzy, liczę pochodną mojej funkcji e, po x. Ponieważ tu jest mnożenie dwóch funkcji, z których obie są zależne od x, więc muszę skorzystać ze wzoru na pochodną iloczynu. Czyli na początku mam pochodną wyrażenia pierwszego, czyli c jeden prim od x, razy niezmienione drugie, czyli x kwadrat, plus niezmienione pierwsze, czyli c jeden od x, razy pochodna drugiego, czyli dwa x. I tak to zostawiam. I teraz wracam z tymi wszystkimi wyrażeniami tutaj do momentu, kiedy miałam właśnie jeszcze niewyzerowaną stronę prawą. I wrzucam tutaj dy po dx, czyli to będzie c jeden prim od x razy x kwadrat plus c jeden od x razy dwa x minus. I tutaj tak, wsadzam sobie dwa y, czyli to będzie dwa razy c jeden od x razy x kwadrat przez x i to się równa e do minus jeden przez x. Jaki jest cel? Cel to jest wyliczyć teraz c jeden. Czyli musimy tutaj troszeczkę się pobawić. I teraz tak, zawsze coś tutaj musi się na tym etapie skrócić i zazwyczaj jest to wyrażenie z c jeden. Czyli jeżeli się nie skróci, to znaczy, że gdzieś się walnęliście albo coś tutaj źle policzyliście. I teraz tak, tu się skróci jeden x, tu zostanie jeden.
Czyli co się dzieje? Zobaczcie, tu mam dwa x, tutaj też mam dwa x, tu mam c jeden też, czyli te wyrażenia są takie same o przeciwnych znakach, więc redukują się do zera. I zostaje, że c jeden prim od x razy x kwadrat równa się e do minus jeden przez x. Stąd wyliczam C jeden, c jeden prim od x, czyli dzielę przez x kwadrat, czyli c jeden prim od x to się równa e do minus jeden przez x przez x kwadrat. I teraz, moi drodzy, liczę sobie całkę, żeby pozbyć się znaku tutaj pochodnej, czyli c jeden od x to jest całka, oczywiście po x z e do minus jeden przez x przez x kwadrat. No i dx oczywiście musimy tu dopisać. I to się równa. Jak policzyć tę całkę? Zastosujemy tutaj metodę podstawienia. Podstawimy sobie mianowicie naszą literkę t za y, potęgę naszego e, czyli za minus jeden przez x, bo pochodna z dt to wówczas będzie jeden przez x kwadrat dx. Czyli zobaczcie, jednym podstawieniem tutaj zabierzemy od razu to wyrażenie, które mamy, czyli to będzie równe e, całka z e do t razy dt. A taka całka to jest po prostu e do t plus jakaś stała, tylko już nie mogę napisać c, więc wpiszę sobie na przykład duże A. I zawsze pamiętam, żeby wrócić do zmiennych, w których zaczynałam całkowanie, czyli teraz znowu wrzucam za, e, za t minus jeden przez x i mam plus a. I takim oto sposobem wyliczyłam sobie moje c uzmiennione i wracam teraz do tego momentu tutaj i wrzucam odpowiedź, czyli mój y równa się, za c jeden wrzucam wyliczone tutaj całki, czyli mam e do minus jeden przez x dodać a razy x kwadrat. I to jest odpowiedź, moi drodzy, do naszego zadania. Gdybym miała jeszcze jakiś warunek początkowy, mogłabym sobie podstawić i na przykład to a też wyliczyć, ale ponieważ nie mam, jest to wzór ogólny. To jest koniec, moi drodzy, naszego zadania. Ja zachęcam Was do innych zadań związanych nie tylko z równaniami liniowymi, ale ogólnie wszystkimi równaniami różniczkowymi, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie i wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.